To kolejny już śmigłowiec z całej eskadry, którą w ramach programu rządowego wymiany śmigłowców Lotniczego Pogotowia Ratunkowego przewidzianego na lata 2005-2010 oddajemy dzisiaj do służby. I mam nadzieję, że dzięki temu śmigłowcowi, który zarówno jeśli chodzi o swoje parametry przewozowe, zasięgowe, jak i szybkościowe, będzie w stanie naprawdę dobrze przysłużyć się społeczeństwu całego województwa dolnośląskiego. Mamy tutaj autostradę, mamy niedaleko od nas góry i na pewno, na co chociażby wskazują wydarzenia z przestrzeni ostatniego półtora roku, te śmigłowce są potrzebne, będą potrzebne i oby było ich jak najwięcej. Ja ze swojej strony bardzo cieszę się, że to właśnie tutaj na Dolnym Śląsku we Wrocławiu, mojej ziemi rodzinnej, oddajemy kolejny śmigłowiec. No i chyba będziemy latać, panie dyrektorze.